Projekt zakłada rozbudowę budynku mieszkalnego Domu Pomocy Społecznej w Brwilnie. Rozbudowa polega na dobudowaniu do istniejącego domu mieszkalnego nowego skrzydła. Projekt zakłada wykonanie wszystkich prac przygotowawczych, budowlanych, instalacyjnych i wykończeniowych. Obiekt zostanie włączony we wszystkie media zasilające obecnie budynek mieszkalny.
W Domu Pomocy Społecznej w Brwilnie będziemy mogli rozpocząć nową inwestycję, budowę obiektu administracyjnego, usługowego, gospodarczego, rehabilitacyjnego, służącego mieszkańcom tego domu z wykorzystaniem środków unijnych.
Powierzchnia lokalowa powstała w wyniku rozbudowy i zakupiony sprzęt pozwolą na wprowadzenie w Domu Pomocy Społecznej nowych usług: hydromasażu, pełnego zakresu fizykoterapii, terapię komputerową, dostęp do internetu, dostęp do samodzielnej pralni, a także terapię manualną. W ciągu ostatnich 2 lat powiat płocki uzyskał ponad 18 milionów złotych dofinansowania z Unii Europejskiej. W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego w programach inwestycyjnych 10,5 miliona złotych. Dzięki Regionalnemu Programowi Operacyjnemu w partnerstwie z Urzędem Marszałkowskim kolejne prawie 2 miliony na doskonalenie pracy administracji i wdrażanie programów internetowych, ponad 250 tysięcy euro na działania związane z programem INRAMA oraz ponad 6 milionów 700 tysięcy złotych w ramach programu Kapitał Ludzki. Organizacji pożytku publicznego z powiatu płockiego, które są uprawnione do otrzymywania 1% podatku dochodowego od osób fizycznych, jest kilka. Według danych szacunkowych, gdyby wszyscy mieszkańcy powiatu ofiarowali 1% podatku na działalność stowarzyszeń, to do podziału byłoby około 2 milionów złotych.
W tej chwili mamy 106 członków, w tym 24 kobiety i 10 osób Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Nasza organizacja pożytku publicznego powstała w ubiegłym roku. Za ubiegły rok mieliśmy 6 tysięcy złotych pozyskane z tego 1%. No liczymy na więcej, bo potrzebne nam są środki na budowę nowej remizy.
Fundacja skierowana jest na środowiska właśnie wiejskie, na środowiska małych miasteczek, nie tylko powiatu tutaj płockiego, ale szerzej działamy i No, w takim dużym skrócie można powiedzieć, staramy się budować społeczeństwo obywatelskie właśnie w tych środowiskach wiejskich. Staramy się aktywizować przede wszystkim młodzież, ale w ogóle te społeczności lokalne.
Głównym takim obszarem naszych działań jest wsparcie dzieci i młodzieży zamieszkujących tereny wiejskie i małe miasteczka, jak wspomniał kolega. Nasze działania realizujemy poprzez programy stypendialne. Dajemy pieniądze, comiesięczne stypendia młodzieży, szczególnie uzdolnionej, a będącej w trudnej sytuacji finansowej, takiej, która chce się kształcić, rozwijać swoje umiejętności, swoje zdolności. Ponadto realizujemy programy grantowe, dajemy młodzieży pieniądze na realizację własnych marzeń.
Odpisanie 1% od podatku dochodowego jest niezwykle prostym zadaniem. Wystarczy wpisać numer KRS wybranej organizacji pożytku publicznego w odpowiednią rubrykę na formularzu PIT. Ponadto możemy także jasno zaznaczyć, na co konkretnie powinna być wydana nasza dotacja. Konferencja Mazowsze Energia i Środowisko została zorganizowana w ramach programu promocji rozwoju przedsiębiorczości we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Płocku. Tematyka spotkania dotyczyła wspierania rozwoju gospodarczego, gospodarki odpadami oraz pozyskiwania środków unijnych w zakresie Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego.
Celem dzisiejszej konferencji jest przybliżenie przedsiębiorcom i samorządowcom najistotniejszych informacji, które pomagają im w ich codziennej pracy. Zagadnień prawnych związanych z energią i ze środowiskiem. To są główne tematy dzisiejszego spotkania.
Spotkanie było jednym z cyklu konferencji regionalnych, których celem jest stworzenie spójnej koncepcji działań na rzecz długotrwałego rozwoju Mazowsza poprzez dynamiczny wzrost aktywności gospodarczej. Organizatorami konferencji byli Mazowiecki Serwis Gospodarczy we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Płocku.